Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie się na vlogu numer 3. Chciałabym Wam bardzo podziękować i muszę Wam coś pokazać. Tada! Moja czacha jest czysta. I czym zrobiłam? Pierwszy pomysł, który mi daliście, to był ryż i woda. Dodałam jeszcze trochę płynu, to trochę się mi za mocno tam zapieniało, ale musiała się trochę pomoczyć, bo naprawdę była wyschnięte, to w środku było wyschnięte i nie mogłam tego, tak wiecie o co chodzi, nie dało rady po prostu tego doszorować, ale na drugi dzień wymieniłam wodę, samej wody wtedy już dolałam i dorzuciłam ryżu i trząchałam, trząchałam, trząchałam i wytrząchałam, więc jest czysta. Bardzo, bardzo dziękuję. Polecałyście mi jeszcze, żebym wrzuciła skorupki od jajek i chyba coś jeszcze tam było. Coś jeszcze, a kaszę? Kaszę chyba tak. Więc fajnie, że mi to poleciłyście, bo już nie wiedziałam, co mam zrobić z tą butlą. Mówię, matko, czy mam kupić jakąś szczotkę do szorowania, ale jak ja te oczy powyczyszczam, bo zobaczcie, tam jest takich wgłębień bardzo dużo. Także no, moja piękna czacha jest już czysta. No i nawet te wgłębienia dało radę wymyć. Piękna czacha. Powiem Wam szczerze, że nigdy takich czach nie lubiłam i nie za bardzo lubię, ale to akurat było kupione do nalewki, nie do nalewki. To było kupione, przepraszam, przed naszym ślubem było to kupione do whisky takiej domowej. I to tutaj po prostu było, że to jest takie mocne, wiecie o co chodzi. I dlatego było do tego właśnie kupiona ta czaszka. A teraz wlewam sobie do tego nalewkę. Nalewkę miałam z pędów sosny. Tak, z pędów sosny. W tym roku będę kupowała maliny, jak zresztą co roku. I będę robiła również malinową. Będę mroziła maliny i będę robiła taki mus do polania na przykład naleśników. Także tak wyglądają moje naleweczki i moje przetwory takie słodkie na zimę. Mój Błażejek bardzo lubi taki malinowy mus. Pytacie o moje kolczyki, więc zobaczcie, już jest trochę lepiej, chociaż powiem Wam, ostatnio mój mąż do mnie podchodzi, moja kochana, a miałam tutaj taką tą żabkę malutką podpiętą, tak jak wtedy Wam pokazywałam. Moja kochana, i tą żabką prosto mi w tego kolczyka i <laughs> teraz znowu troszeczkę mnie pobolewa, ale już nie tak mocno, więc naprawdę dobrze, że nie wyciągnęłam. Dobrze, że nie wyciągnęłam, bo już powiem Wam szczerze, że miałam taki moment, że chyba go wyciągnę. Jeszcze troszeczkę mam problem ze spaniem, To znaczy ze spaniem na tej stronie. Ale naprawdę już jest o wiele, wiele lepiej. No tak jak ta pani mówiła, że może się tam to goić do 3 miesięcy. Wczoraj byłam w Netto. Jest na chyba przemysłowe wszystkie rzeczy minus 30%. Pokażę Wam za chwilę, co zakupiliśmy. Kupiłam deskę drewnianą, taką obrotową. Kupiliśmy w Biedronce, trochę nie przyborów, przybory to są szkolne, Sylwia, poczekajcie. No ryż, jakieś tam sosy sojowe. Będziemy robić sushi, pierwszy raz będziemy robić sushi, zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Bardzo lubimy, a wiecie, jak one kosztuje, więc chcemy zrobić pierwszy raz. Mam nadzieję, że nam się uda. Nie mamy jeszcze w pełni wszystkich składników, ale może nam coś podpowiecie, dobra. Także tak to wygląda. I kupiłam jeszcze huśtawkę, bo była przeceniona. Więc kupiłam, już moje dzieciaki nie będą się biły, bo zawsze były. Ja siadałam na jednej, piłam sobie kawkę, na drugiej siedział ten, a tamten krzyczał, że a, ja też chcę zejść, a tak to wiecie, o co chodzi. Są te huśtawki, nikt na nich nie siada, dopiero jak mama pójdzie wypić kawę, to dzieciaki wtedy no, siedzą z mamusią, tak? No i tak, czy ja coś jeszcze tutaj kupiłam? Nie. Kupiłam, już Wam pokazuję. Kupiłam, słuchajcie. Nie patrzcie na bałagan, trochę mam jeszcze nieogarnięte. Kupiłam liścia z Pepco. Mówiłam Wam, że chcę coś doczepić tutaj do ściany. Poczekajcie, troszeczkę się tu przestawię. Do tej ściany. I tak sobie myślałam o takim liściu. Ale nie wiem, wsadziłam go we flakonik. Zobaczcie, on nawet pachnie, on jest z jakiejś trawy. Tyle wiem, że on jest z jakiejś trawy. On tak pachnie, bardzo fajnie. Z drugiej strony wygląda tak. Tylko musicie patrzeć, bo są poprzyginane, poobłamywane. Ja akurat jednego wybrałam i słuchajcie, kosztuje 10 zł. 10 zł. I żałuję, że nie wzięłam dwóch, bo bardzo ładnie wygląda. I zerknijcie na to, gdzieś tak, wiecie, gdzieś tak na ścianie go powiesić, fajnie by wyglądał. Ja na razie wsadziłam sobie go tutaj. Wsadziłam sobie go tutaj i niech sobie tak tutaj stoi. Dzisiaj byłam tutaj obok u nas na polu i pozbierałam trochę kłosów, więc jeżeli chcecie takie fajne dekoracje, nie musicie ich kupować, wystarczy zatrzymać się, zerwać kilka kłosów. Ja wzięłam szybko rano nożyczki, poleciałam na pole i ścięłam kilka kłosów i zobaczcie, jak pięknie już to wszystko wygląda. Także tak, wieś jest piękna. Wiadomo, że w mieście również fajnie żyć.
No ale jakoś mnie tak ciągnie na wieś. Powiem wam szczerze, mnie ciągnie na wieś. No wiadomo, że są plusy i minusy, tak? Fajnie się mieszka w mieście, bo też mieszkaliśmy w mieście, mieszkaliśmy w Anglii, mieszkaliśmy w mieście, no wychodzisz sobie, wszystko masz na miejscu, nie trzeba nigdzie jechać. A my na przykład do galerii mamy 50 kilometrów, 50 kilometrów do najbliższej galerii, do sklepów tak samo muszę dojeżdżać, przeglądy wam robię, to też dojeżdżam samochodem. No i tak, no. No są plusy i minusy, ale sobie wychodzę na podwórko, mam basen, wiecie, mam tarasik, sobie poleżę na hamaczku. No i tak, tak właśnie, kocham swoją wieś. No. No i co wam tu jeszcze mogę powiedzieć ciekawego? Coś wam jeszcze miałam pokazać. A, z czachy, poczekajcie chwilę.
Już jestem z powrotem.
Przytargałam sobie z łazienki moje perfumy. I słuchaj, <laughs> muszę wam opowiedzieć, od razu wam ją tutaj pokażę. Taka czacha z serii Police, z takim tutaj, z taką dekoracją, literką P. No i słuchajcie, kiedyś poszliśmy z mężem do Rossmanna i mój mąż mówi, chodź kupimy sobie perfumy. Dobra. Wywąchałam wszystkie, mówię, tych na pewno nie ruszę. Okropna jest ta czaszka. Okropna, jak ktoś może kupować takie perfumy okropne w takiej czaszce. No i słuchajcie, i wącham, i znowu wącham w to i z powrotem i tych zapachów jest tyle. Później już mi się wszystko pomieszało, szukam tej kawy, gdzie tam one postawiły, żeby, no wiecie o co chodzi, żeby już nie czuć tych wszystkich zapachów, chociaż tak niechcący dotkniesz tym papierkiem, to już ten zapach masz po prostu cały dzień na nosie. I mówię, dobra, powącham te. Ja jestem miłośnikiem, one pachną, mimo tego, że tu już nic nie ma. Muszę sobie zakupić. Ja jestem miłośnikiem słodkich perfum. I słuchajcie, ja je powąchałam, odstawiam, mówię, Piotrek, one są przepiękne. Biorę. <laughs> I słuchajcie, miałam tutaj taką dużą. Szybko mi się skończyła, bo ja wiecie, jak się pryskam, to tak jadę. No i jak mi się skończyła, to poszłam znowu do Rossmanna. Poczekajcie, muszę chwycić. I zakupiłam sobie taką mniejszą. Ta mniejsza też mnie kosztowała prawie 100 zł, bo tak normalnie ta duża chyba 130, a ta mniejsza prawie stówkę kosztowała. Tą mniejszą kupiłam niedawno i widzę, że nie opłaca mi się kupywać tej mniejszej. Ile ona ma mililitrów? 36 mililitrów, a nie, to nie mililitry. 75 mililitrów ma duża, a ta ma 40 mililitrów. Więc jeżeli ktoś lubi pryskać się perfumami z góry do dołu, tak jak ja po 10 razy, bo już później to już nie czuję tego zapachu. I to podobno dobrze. Jak nie czuję, to znaczy, że pasuje. I muszę już iść do Rossmanna i zakupić sobie, ale teraz kupię sobie dużą, bo słuchajcie, w Rossmannie widziałam, że jest promocja, nie wiem do kiedy, ale jest znowu promocja i duża kosztuje 89, chyba 99, o ile się nie mylę, chyba że źle spojrzałam.
No i wczoraj właśnie miałam zajść, a wylazłam z netto z huśtawką, a więcej gotówki ze sobą nie miałam, więc nie zakupiłam sobie perfumy i nie mam takiej pięknej, takiej pięknej czachy. Także zobaczcie, mimo tego, że nie lubię takich dekoracji z jakimiś czachami, tak, no po prostu jakoś tak mam. <clears throat> To perfumy sobie kupuję, bo one są po prostu prześliczne. Są jeszcze inne z tej samej serii i też w czaszkach, ale tamte mi nie odpowiadają. No takie, wiecie, no może komuś by się podobały, ale akurat ja nie. Ja akurat bardzo lubię te i naprawdę ja jeszcze po kąpaniu wychodzę, to jeszcze też się pryskam, także no, także tak to wygląda. Jakich ja jeszcze perfum używałam? Z Avonu lubię również te For Away. For Away też są bardzo słodkie. Lubię Little Black Dress, też z Avonu. No tak. Kiedyś chyba używałam Naomi Campbell, coś mi się świta. Ale tak, właśnie lubię takie bardzo słodkie. Jeżeli macie jakieś fajne perfumy słodkie, to polecajcie. Może zajdę do Rossmanna, bo i tak będę przecież muszę iść zakupić sobie właśnie taką perfumę, bo już nie mam. To dajcie mi znać w komentarzu. To po prostu zajdę i sobie powącham. Piszcie, jakie wy lubicie perfumy. Czy też nie lubicie takich czaszek, czy lubicie? Bo powiem Wam szczerze, że jeżeli lubicie, to podpowiem Wam, że w Tedim jest bardzo, bardzo dużo dekoracyjnych czaszek. Dużych, małych, jakichś takich czarnych, srebrnych, połyskujących, z jakimiś ćwiekami różnych, przeróżnych. Naprawdę, jeżeli lubicie takie dekoracje, to możecie zajść do Teda i sobie tam takowe zakupić. No dobra, koniec mojego gadania. Za chwilę zrobię sobie kawę, tylko najpierw pokażę Wam, co sobie zakupiłam i pokażę Wam tą huśtawkę. No, pokażę Wam huśtawkę. Tadam! Zobaczcie, co będziemy robić. Będziemy robić sushi. Pierwszy raz sami będziemy robić sushi, bo uwielbiamy. Kupiliśmy sobie produkty. Jak macie jakieś fajne propozycje, co byśmy mogli jeszcze zapakować do środka i ewentualnie, żeby nie zepsuć tego ryżu, bo tu mamy specjalny ryż do sushi. Kupiliśmy również ocet ryżowy. Słyszałam, że trzeba go użyć do tego. Kupiliśmy dwie paczki, nie wiem, czy ile nam wyjdzie rolek z jednej paczki. Zobaczymy. Kupiliśmy łososia wędzonego, również specjalnie do sushi. No i wiadomo, co jest potrzebne, to są te algi. Tak, kupiliśmy dwie paczki. Tak wyglądają. Powiem Wam szczerze, że nie pamiętam. Niecałe 5 zł. Ryż też niecałe 5 zł. A jeszcze tu kupiliśmy sos sojowy. Ten taki właśnie, taki lżejszy on jest. Nie jest taki gęsty.
O czym Wam mówiłam ostatnio. No i nalałam już do tej butelki. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Muszę tak wziąć, żebyście dobrze to widzieli. Zobaczcie. Tak to teraz wygląda. No i teraz to winogronko całkiem inaczej się prezentuje. Także tu mam olej i sos sojowy. Jak ktoś nie wie, to tą buteleczkę kupiłam ostatnio w Pepco za 20 zł. Dobra, odkładam tutaj na bok. Tu mamy ten ocet, tu sos sojowy. Pamiętajcie, że sos sojowy jest również taki mocniejszy i on jest wtedy gęściejszy, ale nam smakuje akurat ten i u nas idzie jego bardzo, bardzo dużo. No i kupiłam taką deskę w Netto. Słuchajcie, są promocje. Kurczę, nie chcę Wam skłamać. 30 zł chyba kosztowała po normalnej cenie minus 30%. No i jak sobie już zrobimy te sushi, nie? No to sobie tak poukładamy, przepięknie będzie to wyglądało. Nasz się będzie lepiej jadło. I kupiliśmy jeszcze huśtawkę. Jak mąż zaczepi, to Wam pokażę, jak to wygląda. Jak to wygląda, bo również była na promocji. Ona wcześniej kosztowała 130 zł. A wczoraj zapłaciłam za nią 130, 120 coś, a wczoraj zapłaciłam za nią ile? 90 z hakiem. Więc fajnie, bo już kiedyś miałam ją w ręku, ale sobie myślę, no na pewno nie kupię jej za 130 zł. Moja siostra gdzieś tam na promocji wyrwała taką samą, podobną, nie taką samą, bo kolory były inne. Wyrwała ją za 25 zł, ale to już po sezonie, a ja chcę się jeszcze pobujać. A co? Będę się bujać. No i dobra, wyszłam na podwórko, u nas dzisiaj bardzo, bardzo ciepły dzień. Pokażę Wam tą huśtawkę, zobaczcie, jaka ładna. Czekajcie, bo ona tutaj tak mi spada, ta poduszka. Tą poduchę sobie bierzecie tak na oparcie, a tu macie takie siedzisko. Trochę za nisko to zaczepiłam. Więc tak wygląda ta huśtawka. Jeszcze ma takie, jak widzicie, frędzelki w stylu boho. Kręci się dookoła, można się obkręcać. Powiesiliśmy sobie ją tutaj koło hamaczka. Mąż leży na hamaczku. Ja będę leżała sobie, siedziała sobie na fotelu albo odwrotnie. No, także tak to wygląda. U nas fajnie dzisiaj cieplutko. Zaraz Wam tu pokażę, zobaczcie. Widać czy nie widać? Jabłuszka. Mamy jabłuszka. W końcu fajna jest pogoda. Piszcie, jaka u Was pogoda, bo u nas naprawdę wczoraj wybieraliśmy się do Olsztyna. Rano o godzinie 7 już wyjechaliśmy i poubierani byliśmy. Ja miałam ramoneskę, miałam leginsy, także tak ciepło się poubieraliśmy. Rano wpadłam jeszcze do Pepco o 9, nagrywałam, było tak chłodnawo, a za chwilę zrobiło się tak gorąco, że po prostu do dupy mi się wszystko przyklejało i I pot płynął mi nie powiem gdzie. Także było bardzo gorąco i dzisiaj również jest bardzo gorąco i trzeba trochę wyjść na podwórko, wypić kawkę. Zaraz właśnie sobie zrobię. Moje chłopaki się już pooblewali. Jest Aleksik. Otworzyli sobie szlauch i się pooblewali, już się poprzebierali. Jadą niedługo na obóz, mamusia zostanie sama z naszą córeczką malutką. No moja córka dostała się do szkoły wymarzonej, także świetne wiadomości dzisiaj od samego początku. No i tak, idę robić sobie kawę. Może wypijecie razem ze mną, to zróbcie sobie pyszną kawkę. I zrobiłam sobie kawusię. Pijemy razem z córeczką pyszną, mrożoną kawę. Może wy macie jakieś fajne sposoby na to, żeby zrobić dobrą mrożoną kawę, dajcie znać. Ja mam w tych kubeczkach z Pepco, one były chyba za 6 zł, także możecie, widzicie, możecie sobie pić zimne napoje, jak i ciepłe, bo zalewałam gorącą wodą. Zaraz spróbujemy.
Pyszna. Powiem Wam, że do takiej kawy mrożonej chyba najlepsza jest ta Nescafe. Naprawdę bardzo mi smakuje. Ciekawa jestem, czy jest jakiś smak na przykład karmelowy. Z chęcią bym spróbowała. Gdzieś jakąś piłyśmy, Maja, nie? Gdzie my piłyśmy karmelową? Co? Gdzie to było? No powiedz, co to za firma była. <laughs> Moja córcia się wstydzi nawet powiedzieć. <laughs> Mimo tego, że jej nie widać, to się wstydzi. No powiedz, bo może kogoś to interesuje. Co my piłyśmy? Z jakiej tej firmy? Bo zapomniałam. Wiem, jak to wygląda. Coś na A chyba.
Ze Starbucksa.
Ze Starbucksa, właśnie. W Starbucksie karmelowa, pyszna. Ale chyba w Biedronce ona jest w lodówce, nie? Właśnie tak, w Biedronce, w lodówce Starbucksa. Starbucksa taka zimna, to jest po prostu przepyszna. Ona jest właśnie karmelowa, nie? O karmelowej mówiliśmy. A tak, można kupić nawet przez internet, bo my kiedyś patrzyłyśmy, coś mi się kojarzy. Ale dajcie znać, może jakąś taką fajną, wy macie sprawdzoną kawę. No, to będziemy sobie popijać. I te słomki, zobaczcie, są metalowe, chciałam powiedzieć. Nie metalowe, tylko szklane. Trochę się boję, jak moje chłopaki z nich piją i zawsze mówię, pamiętajcie, żebyście nie ugryźli przez przypadek, ale nigdy się tak nie dzieje. Już są trochę więksi, to więcej rozumieją. No dobra, ja będę się relaksować, bo zaraz trzeba brać się za obiad. Także życzę Wam miłego, słonecznego dnia. Oczywiście pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, będzie mi bardzo, bardzo miło. Możecie włączyć sobie dzwoneczek, będziecie dostawać powiadomienie. To jest oczywiście wszystko za darmo. Miło będzie mi, jak zostawicie lajka pod tym filmikiem, może gdzieś udostępnicie, zostawicie chociażby serduszko, czy chociażby kawusie, że pijecie ze mną kawę, będzie mi bardzo miło. No tak, więc życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć!